Endometrioza w bliźnie, czyli endometrioza powłok brzucha, jest różna w swojej patogenezie od endometriozy wewnętrznej, czyli głęboko naciekającej. Tamta nie wiemy, jak powstaje i jest to nadal zagadka, którą mam nadzieję, że najbliższe lata wyjawią, czyli naukowcy, którzy pracują nad genezą endometriozy i nad tym, dlaczego u niektórych pacjentek, u co dziesiątej implantuje się ta choroba wewnątrz jamy brzusznej. Tak w przeciwieństwie do tego, jeżeli chodzi o endometriozę powłok, świetnie wiemy, dlaczego powstaje. Ona powstaje dlatego, że przekraczamy barierę powłok brzucha, czyli albo robimy cięcie cesarskie, albo robimy laparoskopię. I jeżeli dojdzie do kontaktu tych powłok z tkanką wnętrza jamy macicy, czyli albo wycinamy tą macicę, albo robimy cięcie cesarskie, albo wyłuszczamy ogniska endometriozy, które się implantowały gdzieś wewnątrz i poprzez trokar, gdy wyciągamy po operacji tkanki chorobowe bez specjalnego woreczka endobag, czego nie powinniśmy robić, um, dojdzie do kontaktu miejsca trokara z tkanką chorobową, wtedy może dojść do implantacji. Oczywiście nie u każdej pacjentki, ale co dziesiąta ma ryzyko implantacji. I teraz, jeżeli taka tkanka implantuje się pomiędzy mięśniami powłok, pomiędzy włóknami powięzi albo w tkance podskórnej tłuszczowej, ona się tam rozwija i reaguje jak tkanka endometrialna, czyli raz na miesiąc e, zmienia się w takie mikroognisko, które można nazwać taką mikromacicą i ta mikromacica reaguje na hormony, czyli krwawi, jak prawdziwa macica, tylko że krwawi pomiędzy włóknami powłok brzucha, powodując obrzęk i straszny ból. Pacjentki, które są narażone na takie powikłania, na, na tą chorobę, jeżeli charakteryzują chorobę w wywiadzie medycznym, jest to na tyle typowe, na tyle powtarzalne, że my po prostu rozmawiając z pacjentką jesteśmy w stanie już na podstawie samego wywiadu w większości przypadków zdiagnozować chorobę, a później ultrasonografia czy rezonans służą nam do tego, żeby ją zmapować, czyli żeby dokładnie wiedzieć, gdzie celować z nożem operacyjnym i, i jaki duży będzie zakres, na co przygotować pacjentkę, czy będzie potrzebny pas, czy będzie potrzebna siatka. To są już naprawdę takie szczegółowe, nasze techniczne aspekty przygotowania do operacji, bo w dzisiejszych czasach nie idziemy do operacji nastawiając się na niespodziankę, tylko idziemy precyzyjnie, diagnozując to wcześniej i wiedząc, czego się spodziewamy. Więc jeżeli mamy rozgraniczyć to, jak powstaje choroba głęboko w miednicy mniejszej, to tam po prostu implanty wypływając z macicy, te, te fragmenty tkanki implantującej się, um, zagnieżdżają się poza jamą macicy i powodują różne dolegliwości w różnych miejscach. I nie wiemy, dlaczego tak jest, tak? Bo u każdej pacjentki krew miesiączkowa przez jajowody dostaje się do otrzewnej. No i u jednych się zimplantuje, u innych nie. Tu liczymy na naukowców, że nam pomogą z tym tematem i za parę lat będziemy się możliwe, że cieszyć oczywistością tej diagnozy. Natomiast to, co się dzieje w powłokach brzucha, jest stricte jatrogenne, czyli wynika z działań medycznych. Tylko poniżej jednego procenta pacjentek ma endometriozę powłok brzucha zlokalizowaną głównie w pępku, która tam powstaje w momencie rozwoju zarodkowego i dziewczyny rodzą się z taką kuleczką, która później w życiu dorosłym rozwija się w endometriozę pępka. dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest działanie medyczne, czyli my wprowadzając tkankę do powłok brzucha powodujemy jej mikroimplantację. Natomiast no, nie jest to oczywiście działanie mm, celowe. Nie możemy tego uniknąć, bo kiedy wyciągamy dziecko z macicy, to nie ma innej drogi jak to, żeby przeprowadzić ją przez powłoki brzucha, więc ono musi mieć kontakt z tkankami mm, mięśnia, powięzi i tkanki podskórnej. Niemniej jednak naprawdę licząc na rozwój nauki, liczymy na to, że w przyszłości nie będzie nam się już to przydarzało i ta choroba zniknie albo będzie mogła być leczona mniej inwazyjnie. Obecnie jedyną słuszną drogą jest prawidłowe zoperowanie pacjentki po zmapowaniu, po przygotowaniu przez lekarza, który specjalizuje się w leczeniu tej choroby i zabezpieczenie pacjentki prawidłowym zszyciem, rekonstrukcją powłok brzucha, gdy trzeba to siatką i później prawidłową fizjoterapią. Naprawdę takie pacjentki w dzisiejszych czasach mogą być prowadzone kompleksowo, doszczętnie i nie być narażone na nawroty choroby, pod warunkiem prawidłowego przygotowania i późniejszej kontroli u lekarzy zajmujących się endometriozą.